Cześć wszystkim, ja jestem Ola i witam Was bardzo serdecznie na kanale Uwaga Gotuję. Dzisiejszy film postanowiłam poświęcić cukinii. W tym momencie panuje dobrobyt cukiniowy, jest wszechobecna, można ją łatwo kupić, więc może to jest dobry pomysł, żeby ją trochę wykorzystać i zacząć przygotowywać się na zimę, na ciemne i ponure dni. Moja propozycja na zamknięcie lata w słoiku to cukinia w sosie słodko-kwaśnym. Tutaj oprócz cukinii są jeszcze inne warzywa, które podkręcają całość tego szybkiego dania. Dzięki procesowi pasteryzacji ten słoik wytrzyma z nami naprawdę przez długie miesiące, a dodatkowo jest bardzo szybkim sposobem na obiad. Taki sos z warzywami idealnie nada się do ryżu, ziemniaków, makaronu i w zaledwie kilka chwil mamy gotowy obiad. Jeżeli chcesz krok po kroku dowiedzieć się, jak przygotować takie przetwory obiadowe na późniejsze miesiące, chłodne miesiące i trudniejsze <laughs> miesiące, to koniecznie zostań do końca i sprawdź, jak to przygotować. I jest jeszcze bardzo, bardzo ważna rzecz. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie to zrób. To będzie dla mnie bardzo, bardzo pomocne. Zapraszam na film. Do przygotowania cukinii w sosie słodko-kwaśnym będziemy potrzebowali 3 średniej wielkości cukinii, 7 łyżek octu jabłkowego, 1 szklanka passaty pomidorowej, 2 koncentraty pomidorowe, pół szklanki cukru, 3 cebule, 3 pomidory, pół łyżki stołowej soli, 2 papryki, ja mam żółtą i czerwoną, ale mogą być dwie żółte, dwie czerwone, to nie ma większego znaczenia. 1 łyżeczka chili w płatkach, 5 ząbków czosnku, może być ich więcej, może być mniej, to jest kwestia gustu. I jeśli chodzi o przyprawy, papryka słodka i pieprz czarny. To wszystko. Pracę rozpoczynamy od pokrojenia cukinii. Odkrajamy końcówki, kroimy w pół, wzdłuż i zaraz przechodzimy do krojenia cukinii w takie cienkie półplasterki. Dokładnie tak jak widać tutaj na nagraniu. Pokrojoną cukinię przekładamy do większej miski i obsypujemy jedną łyżką soli. Dokładnie wymieszajmy cukinię z solą, tak żeby sól miała też szansę przedostać się do tej cukinii, która leży na dnie miski. Czekamy, aż cukinia puści soki, odkładamy ją więc na 20 minut. W tym czasie kroimy cebulę.
W takie cienkie pióra, ale to jak pokroimy cebulę tak naprawdę nie ma większego znaczenia, dlatego że i tak przełożymy ją do garnka, na który wylewamy na dno olej i przekładamy cebulę, która teraz ma za zadanie się podsmażać, a w finale zmięknąć. Wymieszajmy i zostawiamy cebulę, niech się podsmaża. My w tym czasie kroimy paprykę i żółtą, i czerwoną w takie kosteczki i przekładamy do naszej cebuli. Papryka jest dosyć twarda, potrzebuje trochę czasu na to, aby zmięknąć, dlatego dodajemy ją właśnie w tej kolejności. Teraz możemy dodać już naszą cukinię. Minęło już mniej więcej 20 minut. Spójrzcie, ile soku cieknie z tej miski z cukinią. To bardzo dobrze, dzięki temu nasz sosik będzie smaczniejszy. Dokładnie mieszamy cukinię, paprykę i cebulę i przykrywamy wieczkiem nasz garnek, żeby się wszystko ładnie dusiło. Teraz zajmujemy się pomidorami. Musimy je obrać ze skórki. Oczywiście możemy to zrobić standardowo, zalewając pomidory wrzątkiem, następnie przekładając do miski z lodem i skórka odejdzie, ale jeżeli pomidory są dojrzałe, skórka odchodzi sama bez większych problemów. Tak jak tutaj widać, spójrzcie, skórka sama odchodzi od pomidora i nie ma potrzeby na jakąś większą zabawę. Pomidora kroimy w mniejsze cząstki i przekładamy do garnka. Pomidora dodajemy na samym końcu, bo jest najbardziej miękkim warzywem i chcemy, żeby zachował swój kształt, dlatego ważne jest, żeby gotował się jak najkrócej. Dlatego na sam koniec, gdy już cukinia i inne warzywa będą miękkie, dodajemy pomidory. Wszystko ze sobą mieszamy i dodajemy jeszcze czosnek. 5 ząbków czosnku wyciskamy do naszych warzyw. Ponownie wszystko mieszamy. Jeszcze niech się przez chwilę dusi, a my przygotujmy sos. Ocet jabłkowy wlewamy do miski, dosypujemy pół szklanki cukru, dodajemy 2 słoiczki koncentratu pomidorowego, wlewamy 1 szklankę passaty pomidorowej, 1 łyżeczkę płatków chili, 1 łyżeczkę słodkiej papryki, 1 łyżeczkę pieprzu. Dokładnie wszystko ze sobą mieszamy. To jest serce naszych słoików na zimowe czasy. Gdy już wszystko będzie wymieszane, to przelewamy do garnka z warzywami.
Dokładnie mieszamy tak, żeby sos miał szansę zamoczyć każde nasze warzywo. Gotujemy jeszcze przez chwilę do momentu wrzenia. Gdy to się wydarzy, możemy przygotować nasze słoiki, które powinny być czyściutkie, i przekładamy naszą cukinię w sosie słodko-kwaśnym do słoików. Wycieramy brudne miejsca. Wszystko powinno być suche i czyste. Zakręcamy i gdy nasze słoiki są już gotowe, możemy przejść do procesu pasteryzacji. Piekarnik nagrzewamy do 100 stopni, wkładamy słoiki i trzymamy je tam około 20 minut. Po tym czasie słoiki, każde wieczko powinno być zassane i gotowe na przeczekanie kilku miesięcy, aż będzie zima. Dziękuję Wam za dzisiaj. Smacznego. Cześć!